Spróbuję.
Jaką chcesz tonację?
Ta czy inna?
Inna.
Jaka?
Inna.
Przy murze pustych dróg, w katedrach Wagnerowski dom.
Uchwaliliśmy nowy statut. Słoniu, odpowiadając na twoje pytanie. Więc już nie jestem członkiem. Według statutu.
Wagnerowski.
Członkiem kto może być?
Student AGH.
Ale z drugiej strony
Uderzy.
Ale nie. Po Warszawie tak było, że zrobili tak, że nawet dziadkowie mogli być prezesami w jakiejś szkole.
Znaczy nie, w zarządzie to tak, ale członkiem nie może być.
Już nie chcę bardzo. Nie, no
W sensie w praktyce i tak będzie po staremu, a statut taki.
No to ja nie dostanę blachy.
Nie, blacha to jest, wiesz, to jest zupełnie inna historia. Mówię, praktyka się będzie swoimi prawami rządzić.
Uderzył deszcz,
Wybuchła noc,
przy
Przy drodze pustych dwór, w katedrach drzew, w przyłbicach gór, Wagnerowski ton. Za witrą
Szary był rozbity czas,
Maty pusty dwór.
Dorzucam drew, bo ogień zgasł, ciągle burza trwa, nagle feria bar i mnóstwo świec. Coś na skrzypcach gra, gotyckie ognia chylą się, skrzypiąc suną w bok. Biała pani płynie z nim, w brylantowej mgle.
Zawirował z nami dwór.
Rudych włosów płomień, nad górami lecę z nią, róże trzymam w dłoni. Nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien, a po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien.
To szary gdzie schroniłem się i
Znowu szary, pusty dom, gdzie schroniłem się. I najmilsza z wszystkich, z wszystkich mi na witraża szkle.
W drogę, w drogę trzeba iść, życie się zanurzyć, chociaż w ręce jeszcze lekko zwiędła róża. Nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien. Po nocy przychodzi dzień, a po burzy spokój, nagle ptaki budzą mnie, tłukąc się do okien. No, pytanie, czy tamta nie jest lepsza jednak tonacja?
To jest niżej.
To jest niżej?
Ta jest wyżej.
Bo tutaj się chyba gubimy troszkę. Znaczy tamte też się gubimy, ale tutaj.